Cześć, dziś podzielę się z Wami moimi ulubionymi kosmetykami, których używam już od kilku miesięcy na pewno. I w ogóle zanim zaczęłam nagrywać ten film, byłam ciekawa, kiedy ostatnio nagrywałam takich ulubieńców, takich typowo faktycznie kosmetycznych. I było to, słuchajcie, pół roku temu, więc faktycznie była to spora przerwa. No ale przedstawię Wam teraz aktualnych moich ulubieńców, jak, po jakie kosmetyki lubię sięgać, które się u mnie sprawdzają, więc um, nie przedłużając, przechodzimy oczywiście do rzeczy. I wspomnę najpierw o dwóch kremach do twarzy, e, których używam właśnie na co dzień pod makijaż, które bardzo fajnie się u mnie sprawdzają. Pierwszy krem jest to marka BasicLab, to jest krem nawilżający do twarzy, lekka konsystencja. Jest też ten sam krem, tylko w gęstej konsystencji, po którego co jakiś czas sięgam sobie na noc. Natomiast jeżeli chodzi o lekką konsystencję, bardzo lubię właśnie używać na co dzień. Mimo to, słuchajcie, że tu jest nazwa lekka konsystencja, to ona wcale taka lekka nie jest według mnie, ale dla mnie jest w sam raz, bo ja lubię, kiedy krem jest dosyć treściwy, który sprawia, że skóra wygląda na miękką, e, nawilżoną. Poczekajcie chwilę, bo widzę, że jestem prześwietlona. Ok, mam nadzieję, że jest teraz lepiej. Jeżeli chodzi właśnie o to, jaki daje efekt, to dodaje efekt takiej miękkiej skóry, sprężystej, nawilżonej i w ogóle bardzo fajnie makijaż, kosmetyki bardzo dobrze się na nim rozprowadzają i daje taki efekt właśnie fajnie nawilżonej, ukojonej skóry. Bardzo go lubię. I drugi krem, który do niego dosyć podobny, jest to marka Cliv Premium. Tę markę można dostać w Hebe. To jest krem, który, jak możecie zauważyć, praktycznie jest wykończony przeze mnie, ale to jest krem, który rzeczywiście też daje taki efekt miękkiej skóry, mm, napiętej, nawilżonej i też kosmetyki prześwietnie się na nim rozprowadzają. Też często sięgam po ten krem na przykład u kobiet, które mają trochę bardziej wysuszoną skórę, czy normalną, u kobiet dojrzałych. Mm, pięknie się makijaż na tym trzyma, na tym, na tym kremie. E, naprawdę jest warte zwrócenia na niego uwagi. Ten krem jest znacznie tańszy. Naprawdę jest w ogóle atrakcyjna cena, jeśli chodzi o te kosmetyki, te produkty marki BasicLab. A ten, no nie pamiętam, coś w okolicach chyba sześćdziesięciu złotych, ale nie dam sobie ręki uciąć. Ale jest naprawdę warty uwagi i sądzę, że jeszcze do niego wrócę. Kolejny produkt z pielęgnacji to jest, słuchajcie, marka Samarite, o ile dobrze to wymawiam. I to jest balsam, krem, to jest właściwie takie wszystko w jednym. To jest produkt naturalny Supreme Balm od, czyli do twarzy i do ciała. E, tak. I ma przepiękny zapach, jest takiej konsystencji oleju. Ja po ten krem, ten balsam sięgam e, często na noc, kiedy widzę, że ta skóra jest bardziej podrażniona, jest trochę zmęczona i chcę, żeby ta skóra faktycznie taka była, wiecie, konkretnie nawilżona, odżywiona. I rano, gdy się budzę, ta skóra jest przepiękna, widać, że jest taka właśnie ukojona, nawilżona. No naprawdę ten balsam sprawdza się u mnie świetnie.
Jest go dużo, a on jest akurat ważny przez sześć miesięcy do otwarcia. I ja się w ogóle z nim, podzieli, nim podzieliłam ze swoją mamą, bo wiedziałam, że po prostu nie zdążę go zużyć sama, bo ja do, do ciała jego nie używam, bo ja w ogóle rzadko używam balsamów do ciała. I też była nim zachwycona, po prostu uwielbia go używać i ten zapach też jest przyjemny i, i w ogóle efekt na skórze daje rewelacyjny, więc nawet na prezent dla swojej mamy czy tam babci to jest super, super sprawa. Dalej, um, może przejdziemy do kolorówki już, nie? I wspomnę tutaj o podkładach, które nadal u mnie król, król, królują na co dzień, bo też dostaję takie pytania, jakie podkłady używam na co dzień, jakie mogłabym polecić. I słuchajcie, u mnie cały czas moim ulubieńcem i faworytem jest podkład Felicea. Na ten moment nie znalazłam lepszego dla niego zamiennika, jeśli chodzi o podkłady właśnie na co dzień, podkłady naturalne. Tutaj mam dwa odcienie, bo je teraz ze sobą mieszam, ponieważ ten jasny jest dla mnie za jasny. No i po prostu kocham, absolutnie uwielbiam za krycie, za wykończenie, za ten naturalny efekt, a przy tym właśnie dobrze utrzymuje się na mojej twarzy, jest bardzo komfortowy, nie uczula mojej skóry, więc no to jest dla mnie po prostu taki, taki wiecie, numer jeden, jeżeli chodzi teraz o makijaż twarzy, jeśli chodzi o podkłady. Dalej wspomnę jeszcze o pudrach. Mam na ten moment dwa takie pudry, po które najczęściej sięgam, pomijając już puder Hourglass Veil, którego uwielbiam nadal pod oczy. To mam jeszcze takie pudry dwa naturalne, po które sięgam najczęściej. Pierwszy, który już znam dłużej, jest to puder Felicea, kiedyś wspominałam o nim w innym filmie. I to jest puder w kompakcie, który ma lekko żółty odcień, coś mi się tutaj akurat sypie na, na nogi. I to jest odcień, słuchajcie, sto cztery, właśnie taki bardziej żółty. Ten najbardziej polecam, on jest jasny, lekko żółty. I to jest puder, którego też dzisiaj używam na twarzy. To jest puder, który daje efekt miękkiej skóry. Jest to puder utrwalający, nie jakoś bardzo, bardzo matujący, więc jeśli macie problem z tym, że skóra Wam się szybko świeci, to ten puder u Was się nie sprawdzi, bo szybko właśnie ta skóra będzie się wyświecać. Natomiast jeśli chcecie naturalnego wykończenia, e, utrwalenia tego makijażu, to to się sprawdza świetnie. E, Drugi puder, który poznałam troszkę później, jest to puder z Alterra i ja mam go tutaj w odcieniu zero jeden Light. To jest puder, którego jak widać też mam dosyć niezłe zużycie. Puder, który jest trochę bardziej matujący niż ten puder Felicea. Daje troszkę bardziej właśnie matowe wykończenie. Też używam go pod oczy odrobinę i też się sprawdza ok. Nakładam go również czasem na powieki, żeby utrwalić sobie korektor właśnie tutaj na powiece ruchomej.
Naprawdę przyjemny puder, natomiast chcę zwrócić uwagę na to, że tutaj jest w składzie talk. Nie każdemu to będzie odpowiadało. Felicea, z tego co kojarzę, nie ma tutaj talku, więc to już kto jak woli, ale naprawdę przyjemnie mi się z niego korzysta, często po niego sięgam. Dalej, jeżeli chodzi o róż, to tutaj jeszcze pozostanę przy marce Alterra, bo bardzo fajny róż, bardzo łatwo się rozprowadza. Nie jest to taki płaski mat, jeżeli chodzi o konsystencję, wykończenie, tylko to jest coś pomiędzy matem a błyskiem, no taki satynowy właśnie, bo to nie jest typowy róż rozświetlający, ale też nie jest matujący, matujący, matowy, po prostu taki płaski. E, bardzo ładny kolor, ja uwielbiam takie bardziej ciepłe odcienie, to jest zero osiem Peachy. E, I no, mam go też na policzkach, nie wiem czy akurat w tym świetle takim mocnym, dziennym dzisiaj e, będzie to widoczne, natomiast no, lubię po niego sięgać, kiedy właśnie chcę sięgnąć po róż naturalny. E, I jeszcze będąc od razu przy tym różu, wspomnę o pędzlu, który genialnie się sprawdza przy różach, które są mocno napigmentowane, a chcemy tego różu nałożyć po prostu taką mgiełkę, o, najlepsze określenie, żeby nie przesadzić z jego ilością. To jest pędzel, słuchajcie, Hulu Pro siedemnaście. To jest pędzel, który ma włosie dość rzadkie, tak mocno rozczapiżone, dzięki czemu tutaj ten właśnie róż nakładamy odrobinkę w te miejsca tutaj na policzkach, gdzie potrzeba. Jest bardzo miękkie to włosie. Uwielbiam ten pędzel, po prostu uwielbiam do róży. Ehm, bardzo, bardzo, bardzo polecam zwrócić na niego uwagę, jeśli macie sporo takich róży mocno napigmentowanych, a tym bardziej jeśli używacie róży na przykład w chłodniejszych tonach, bo one w ogóle lubią robić plamy i są często bardzo mocno napigmentowane, także ten pędzel jest naprawdę warty uwagi. Jeszcze będąc przy twarzy wspomnę o rozświetlaczu, po który sięgam teraz chyba od dwóch miesięcy najczęściej, bo właśnie latem jakoś mam tak, że wolę, żeby ten rozświetlacz był, bo nie wiem, czy wspomniałam, że wspomnę o rozświetlaczu, chyba tak, że lubię, kiedy ten rozświetlacz jest troszkę delikatniejszy, nie jest aż taki bardzo, bardzo rażący. No i najbardziej podpasował mi aktualnie tutaj rozświetlacz z Charlotte Makeup Bio. Tę markę również można dostać w Hebe. I to jest odcień rozświetlacz słoneczny. Mi się wydaje, że to jest właśnie ten kolor. To jest właśnie rozświetlacz, który jest lekko złocisty. Daje taki ładny, naturalny efekt rozświetlenia. Nie wiem, czy to właśnie będzie widoczne. Wybaczcie, że no to światło jest takie trochę oszukane, bo jest dosyć mocne światło dzienne. Tutaj nie mam lamp studyjnych. Ale po prostu uwielbiam go używać, daje taki naturalny efekt, ale przy tym rozświetlonej skóry, takiej wiecie, świetlistej naturalnie. Um, a też nie trzeba go dużo, żeby ten efekt uzyskać. Nie ma takich dużych drobinek, więc jeśli tego nie lubicie, to, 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 to myślę, że ten właśnie rozświetlacz się u Was również sprawdzi. Też nie jest jakoś super drogi.
Jeżeli chodzi o brwi, to mm, od jakiegoś czasu używam częściej nawet cieni do brwi z Affectu, bo przypominając, może ktoś z Was może nie wiedzieć, najczęściej sięgam zawsze po cienie do brwi z Anastazji Brow Pro, Brow Pra, Brow Pro Palette, Brow Pro Palette, o najlepiej tak określić. Ja najczęściej sięgam po odcień taupe i medium brown, bo też dostawałam to pytania. Można kupować to w ogóle cienie do brwi pojedynczo, bo ta paleta jest dosyć droga, ona kosztuje coś ponad czterysta złotych, czterysta pięćdziesiąt. Gdy dostałam paczkę właśnie z Affectu z tą, pal-, z tą paletą cieni do brwi, byłam w szoku, jak dobre te cienie do brwi są. Są mocno napigmentowane, łatwo się rozprowadzają, są troszkę bardziej miękkie niż te z Anastazji, więc troszkę bardziej się sypią, ale naprawdę nie odstają one jakością do palety Affect, a ta paleta kosztuje coś koło osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu złotych, więc nawet do kufra, jeśli chcecie kupić fajne, dobrej jakości cienie do brwi, to jak najbardziej tę paletę z Affectu Wam polecam. Ym, kolejna sprawa, o której chcę wspomnieć, sprawa kosmetyk, o której chcę wspomnieć, to jest maskara. To jest maskara marki Eveline. Świetnie się u mnie sprawdza, pięknie rozdziela te rzęsy, pogrubia, wydłuża, ma piękny, piękny, ma mocny kolor czarny, który ja osobiście bardzo lubię. Jest tutaj silikonowa szczoteczka. Jestem zachwycona jakością też, ten, ta maskara nie jest super droga, a robi rewelacyjny efekt na rzęsach, więc możecie sobie sprawdzić. Może przy najbliższej promocji w Rossmannie wypróbujcie sobie właśnie tę maskarę. Ostatnie dwa produkty. Pierwszy to będzie produkt rozświetlający do dekoltu. To jest produkt, którego używam oczywiście nie na co dzień, ale używam na klientkach w pracy wizażysty. Jest to, słuchajcie, krem rozświetlający marki Resibo, jest to Resibo Glow Master Touch Body Balm. Jest to właśnie produkt, który ma rozświetlać skórę. Nawet jeśli gdzieś wychodzę na jakąś imprezę, cokolwiek i chcę sobie rozświetlić nogi, trochę wyrównać ich koloryt, to też właśnie używam sobie tego balsamu z Resibo. Jest jeszcze ciemniejsza jego wersja, bo są dwa kolory. I właśnie przy bardziej opalonych skórach używam tego ciemniejszego odcienia, przy takich bardziej jasnych, jaśniejszych, jak ja mam, to właśnie ten odcień. Właśnie tu nie mam napisanego odcienia. Albo po prostu tego jaśniejszego. Ładny, daje naturalny efekt. Nie dość, że tę skórę nawilża, bo to jest właśnie taki balsam nawilżający, to też pięknie, naturalnie rozświetla ten dekolt, tę skórę. Może w sumie, nie wiem, czy to kurczę zobaczycie teraz na nagraniu, ale pokażę Wam tak na szybko. E, tutaj może nałożę sobie właśnie tutaj na obojczyki, może mam nadzieję, że będzie to widoczne, że to nie jest taki efekt tłustej skóry, mokrej, wiecie, spoconej, tylko ładnie, ładnie nawilżonej. Mam nadzieję, że coś tu jest widoczne. I przepięknie, przepięknie pachnie też, klientki na to zwracają uwagę, teraz ja też to poczułam i jest faktycznie bardzo przyjemny zapach, lekko cytrusowy, ale nie taki zbyt ostry.
Yy, tak, więc, więc ten, ten, ten balsam bardzo Wam polecam, jeśli czegoś takiego szukałyście, czy to właśnie do kufra wizażysty, czy też właśnie dla siebie. Yy, I ostatni produkt jest to utrwalacz. To jest utrwalacz marki Huda Beauty. To jest według mnie taki dobry zamiennik tego sprayu z Kryolanu, który tak faktycznie konkretnie utrwala makijaż, tym bardziej jeśli jest wysoka temperatura, to właśnie ja psikam tym produktem klientki na koniec makijażu. Jest rzeczywiście wodoodporny, dobrze utrwala ten makijaż i co jest dla mnie ogromnym plusem, który przeważa nad tym sprayem z Kryolanu, to fakt, że przyjemnie pachnie. Nie jest taki śmierdzący jak właśnie ten Kryolan, czego nienawidziłam, tylko przyjemnie pachnie tak kwiatowo, chyba różan, różany zapach, tak mi się wydaje. No przepiękny w każdym razie, taki kobiecy. Mm, Dobry, dobry jest ten dozownik, ładnie rozpyla równomiernie ten produkt, więc to jak najbardziej Wam polecam. Ja już właśnie kupiłam kolejne opakowanie. Bardzo, bardzo, bardzo dobry produkt. No i słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tych ulubieńców. Podzielcie się koniecznie w komentarzu swoim jakimś jednym albo dwoma takimi, takimi naprawdę konkretnymi ulubieńcami, które się u Was sprawdziły przez ostatnich kilka miesięcy. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia. Cześć!